Siemanko, cześć, witajcie w kolejnych autodetailingowych testach. Dzisiaj nie będziemy ukrywać naszej księżniczki, która tutaj jest. Jeden z kursantów z wczorajszego szkolenia zostawił ją nam, aby mm, umożliwić mi zrobienie testu i uniemożliwić wydanie negatywnie pieniędzy. Oj, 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 chyba już zdradziłem werdykt opinii na temat tej polerki. A może nie? Zaraz się przekonamy, co potrafi królowa sico, moi drodzy. Jest to sico Tools, maszyna dual action, czyli ruch rotacyjny jest bezwładny i opiera się po prostu o tą tutaj orbitalność tej polerki. dwadzieścia jeden, czyli odchylenie, które tutaj jest proponowane przez producenta, jak największe odrzucenie, czyli jak największa siła i moc cięcia. Więc mamy tu teoretycznie jakiegoś przekozaka. Dodatkowo ogólnie wygląda jak kozacki Transformers, tak jak widzicie. Bardzo mi przypomina chyba Optimusa Prime'a, jeśli się nie mylę. Nie wiem, który z nich był żółty z tych Autobotów. Powiedzcie w komentarzu. Zaraz ogólnie przejdziemy do technicznie, jak ona jest zbudowana. Nie będziemy rozmawiać na temat jakichś tam obrotów. Ja mogę zresztą Wam pokazać, jak to wygląda tutaj na tablicy znamionowej polerki elektrycznej, rotacyjnej. No nie wyobrażam sobie innej. Polerka spalinowa, żeby była. Polerka spalinowa bez sensu. Polerka manualna też nie. No, elektryczna chyba już nie trzeba było dodawać, ale jednak jest. Ym, tak czy siak, od dwóch tysięcy do czterech tysięcy ośmiuset obrotów, dwadzieścia jeden milimetrów skoku, talerz sto pięćdziesiąt, czyli tak jak w Masnerze K dwa. Koszt, deklarowany koszt przez naszego kursanta trzysta pięćdziesiąt złotych. Niby niewiele, dlatego że teoretycznie jest bardzo solidnie zbudowana. Bardzo podobnie do Rupesa, którego zresztą jeszcze dzisiaj Wam pokażę w tym odcinku. Dodatkowo ma tutaj takie fajne rączki, plastiki, to niby wszystko jest całkiem solidne. No może ten plastik tutaj nie jest zbyt gustowny, wieje lekkim kiczem, tak jak widzicie tutaj, taki, no niezbyt gustownie to wygląda, srebrny, kiczowaty, plastikowy, jak w jakichś takich chińskich zabawkach. Jednakowoż ogólnie sama bryła mi się bardzo podoba, elegancka, przypomina mi jeszcze Diwalta, maszyny Diwalta, która no, jest pokroju, można powiedzieć, Makity, jak chodzi o sprzęt. Taka magiczna rzecz i cecha, która tutaj jest, którą można zauważyć, jest inna od innych polerek, to jest magiczny przycisk, moi drodzy. Plus i minus, to jedyne co widzę i to jedyne co słyszę. Tak jak w piosence e, Paktofoniki, a właściwie Magika, e, mamy plus i minus, e, który po prostu nadaje nam prędkość naszej polerki. Jest to potencjometr, tak to można nazwać, e, z dodatkowymi diodami.
Zaraz zobaczymy, czy jest to opcja fajna, godna rozwiązania dla maszyny typu dual action i ogólnie każdej właściwie maszyny polerskiej, czy jest po prostu opcja wygodna. Jak chodzi o inne marki, Rupesy, Flexy, Makity, Diwalty, e, Festule, no to nikt nie wykorzystał takiego rozwiązania w maszynie rotacyjnej i nie wiedziałem. A może tutaj e, inżynierzy z firmy Sico, nie wiem, wprowadzili jakąś taką turboinnowację, która da nam niesamowite możliwości regulacyjne tej maszyny. Zaraz de facto sprawdzimy tą maszynę w akcji. A więc, moi drodzy, zapraszam Was do dalszej części testu, czyli do sprawdzenia jej w akcji. Już, już malutko, już, już. O, musi się odbyć. Sucha polerka, tak, zaraz damy pasty. Zaraz tatuś da pasty polerce, tak? Chodź, chodź, chodź. Masz, masz malutko, masz, już, tatuś da mleczko, <laughs> masz, o. Tutaj, o, masz, tak, o. <laughs> Kabel ma około dwa i pół do trzech metra. Szkoda, że nie jest dłuższy. Na pewno trzeba używać przedłużacza, dlatego że do zwykłej korekty, no tak, do użytkowania jest zbyt krótki. My dzisiaj używamy tutaj naszego rytoniarza, tak? Znowu dostanie malutka batę. Ostatnio miał robiony autodetailing, więc wygląda troszeczkę lepiej. Ale już bez gadania. Przejdźmy zatem do samej pracy. Oh, co to za maszyneria? Włączamy. Cyk. Uhuhu, patrzcie, co się dzieje w ogóle. Naciskamy przycisk. Ja pierdzielę. Piękna rzecz i... Uhuhu, oho! Ładnie. Od razu pełny ogień. Nie będziemy się czaić. Zobaczmy, czy da się ją łatwo zatrzymać. Jak kantujemy. Jest mocna, na pewno jest mocna. Ale wibracja jest straszna. Przezajebiście to wygląda. Przezajebiście to wygląda. Patrzcie, jak to jest kozacko teraz podświetlone. A w nocy jaki byłby kozak? Sprawdźmy, jak będzie wyglądać w nocy. Moi drodzy, teraz mamy tutaj imitację nocy, wieczora. Tylko po to, żeby zobaczyć, jak to zajebiście wygląda, jak to mi się podoba. Pięknie. Moi drodzy, werdykt jest taki. Tak jak widzieliście, maszyna dobrze działa i dobrze tnie. To, co słyszycie teraz, to są małe pisklaki, które nam się <laughs> zalęgły w... E, co to jest w ogóle? Jak to nazwać? E, no tam są małe pisklaki, no. Nie możemy wygonić jej, no bo potem Greenpeace przyjedzie. Nie, no tak naprawdę, no ciężko, żeby, żeby je wyrzucić. Muszą zostać i czasem będą mogły może nam przeszkadzać po prostu. Ale wracając już e, do tego naszego odcinka.
Macyna jest, ma, macyna. Maszyna jest mocna, naprawdę, jest mocna, jest silna, nie zatrzymuje się łatwo talerz i to jest bardzo ważne, bo w przypadku Masnera jest wyczuwalny, wyczuwalnie słabsze, tak? Maszyna za siedemset tam około złotych jest słabsza, a tu chodzi o to, żeby dual action miało naprawdę pierdyknięcie, mega mocny silnik. Tylko problem jest tu taki, jaka jest różnica między Rupesami, bo wiele osób się zastanawia, jaka jest różnica między maszynką dla bogaczy, tak? Rupesem, którego tak nazwałem. Nie mówię, że jakieś A D B L za tysiąc złotych, że jakieś Krausy i tak dalej, z którymi teraz na ten moment nie miałem styczności, nie będą e, lepsze, czy tam na tym samym poziomie, o, na tym samym poziomie co Rupes. Ale porównując Rupcia e, do tej maszyny, to na pewno czuć tam lepsze wyważenie. Tu brakuje wyważenia. Jest bardzo potężna wibracja, która po prostu uniemożliwi Wam pracę, bo jest, będzie niewygodna. Chyba że ktoś na siłę, czy na siłę, ktoś chyba, że ktoś się przyzwyczai, że tak powiem. Ale wibracja jest naprawdę spora. No, no, to jest fakt. Jest naprawdę odczuwalna wibracja tej maszyny. Teoretycznie Rupes, gdzie ja nie robię reklamy, nie jestem zwolennikiem turbo wszystkiego najdroższego, co może być, bo tylko Maybachem da się jeździć czy czymkolwiek, tak? Ale patrząc tutaj na wyważenie, no ta maszyna akurat do mnie nie przemawia. Nie jest zła, bo za trzysta pięćdziesiąt złotych kupujemy mocną maszynę, która wygląda nieźle. Nie wiem, jak długo nam wytrzyma oczywiście, ale to jest zajebiste pod względami wizualnymi. Jaram się. Ale pod względami wykorzystania w czasie pracy już średnie. Wolałbym pokrętło ogólnie. Dodatkowo wiem, że ogólnie te mechanizmy się potem psują, bo znajomy też miał właśnie w takiej tańszej polerce tego typu rozwiązanie elektroniczne. Ciężko to nazwać, no po prostu z wyświetlaczem cyfrowym. <laughs> No nie wiem, no jak to nazwać. Po prostu. Mam nadzieję, że kiedyś tutaj nie będzie w ogóle w polerkach nie będziemy mieć jeszcze y, takiego wyświetlacza jak w telefonach komórkowych, w smartfonach, żeby tutaj wybrać jakąś opcję oscylacyjną jakąś. Dlatego, że to jest dosyć prosty sprzęt i po co to, że tak powiem, sobie utrudniać. Więc werdykt jest taki. Jeśli chcecie kupić tanią maszynę za trzysta pięćdziesiąt złotych, e, chcecie sobie kupić Zico, to ok, ale użyłbym ją do e, ewentualnie pracowania przy swoim samochodzie przez pryzmat tego, że robię to raz na sto lat. Ale jak chodzi o pracę taką na co dzień bądź częściej, ta wibracja może Was zmęczyć. Oczywiście każdy sam to może ocenić i powiedzieć, słuchaj, mnie ta wibracja nie męczy. Mnie męczy i osobiście takiego sprzętu na ten moment chcieć bym nie chciał. Dodatkowo wolamy wykorzystać maszynę rotacyjną, która w tych pieniądzach już można kupić, choćby zbliżyć się do Heckmana R siedem i mieć dosyć fajną maszynę, która na pewno nie będzie wibrować i na już wielu szkoleniach u nas radzi sobie bardzo dobrze, nic się z nią nie dzieje. Gdzie uwaga, to nie jest reklama, nikt mi nie zapłacił ani za Zico, ani za Heckmana, żeby nie gadało i tym bardziej za Rupesa.
Taki jest werdykt, moi drodzy. My zaraz przechodzimy do kolejnych testów, do kolejnych polerek. Pewnie będziemy porównywać do Rupesów gdzieś. Tutaj już nawet nie ma, nie ma czego nawet dodawać, tak, względem Rupesa. Jest to ciekawy test, fajnie, że go wykonaliśmy. Zapraszam Was na kolejne testy Evoxy, małej polerki prawdopodobnie producenta polskiego, z tego co pamiętam. I będziemy sprawdzać jeszcze polerkę bardzo tanią, podróbę Masnera i podróbę y, Makity przede wszystkim, a nie samego Masnera, Champion za sto trzydzieści złotych. To też może być y, gratka dla miłośników autodetailingu. Zobaczymy, jest napisane, widzę już z daleka, dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt watów. No to taki kozak, podwójna moc polerki. Zobaczymy, czy w rzeczywistości można to odczuć na tym silniku. Tymczasem dzięki za oglądanie test, tego testu. Do zobaczenia, do kolejnych produkcji autodetailingowych. Zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz, sprawdźcie nasze social media, Instagram. Zapraszam Was oczywiście na szkolenia, a już niedługo pojawią się inne ciekawe rzeczy dla Was. A tymczasem, hej, na razie autodetailingowe świry.